W okresie wakacyjnym bezrobotni często zastanawiają się, czy dłuższy wyjazd wpłynie na ich status w urzędzie pracy. W tej serii videoshotów postaramy się rozwiać te wątpliwości, a więc zaczynamy.
Czy osoba bezrobotna zarejestrowana w Powiatowym Urzędzie Pracy może wyjechać za granicę?
Tak, jest taka możliwość. Po zarejestrowaniu jako bezrobotny pozostajesz do dyspozycji Powiatowego Urzędu Pracy. Możesz jednak zgłosić brak gotowości do podjęcia zatrudnienia, np. z powodu planowanego wyjazdu za granicę. Maksymalny wymiar takiej niedyspozycji to 10 dni w każdym roku kalendarzowym. Można je wykorzystać jednorazowo lub podzielić na części. Co ważne, zgłoszenie braku gotowości nie spowoduje utraty statusu osoby bezrobotnej. W następnym odcinku podpowiemy, jakie są metody informowania urzędu o planowanym wyjeździe. Do zobaczenia!